Znajdujemy w wyborze Wojciecha Bonowicza Sebyłę pacyfistę, Sebyłę, który pisał wiersze aż do dziś współczesne, Sebyłę, który wreszcie musiał się w tym swoim czasie utwierdzić i wobec skamandrytów, i wobec odmiennych nurtów, ale też musiał być sobą. I był sobą, i był dowcipny. I zakończę właśnie wierszem, lekturą wiersza. Przepraszam, Wojciechu, ty i tak go nie przeczytasz, bo w wyborze go nie masz, a ja go mam, bo go przeczytam pod tytułem Słowik i osły. Tak oto Sebyła odparowywał awangardzistom. Oczywiście mam tutaj na myśli awangardę spod znaku Pipera. Zagwizdał słowik, bo coś go poniosło. Bardzo to nie w smak poszło młodocianym osłom. Jak można śpiewać tak prosto? Ryczeć należy przepisowo, awangardowo. Każdy charkot nasz nosi w sobie sens przenośny, a wszystkie razem dają ryk piękny, rozgłośny. Ryk powinien się składać z elementów ryku. Jak można w epoce osłów tak śpiewać, słowiku? Posłuchaj. I tu wrzały zgodnie osły prawe. Po czym zamilkły wsłuchane w głosów swoich wrzawę. Wtedy słowik zakwilił nieśmiele. Przyjaciele, jestem szarym słowikiem. Posługiwać się nie mogę waszym słownikiem, by głos mój nabrał ryku waszego odcieni. Musiałbym się wprzód w osła zmienić. Dziękuję Państwu.